Tego typu, wow. Tutaj Tiger Bonzo i Kobra tego typu, wow, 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 wow. T, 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 T.
Czyli Azbest jest taką osobą, jaką jest. Ma dwubiegunową chorobę, depresję, Otella, czyli związana z alkoholem, alkoholicy to mają, to jest fakt. Jest osobą wykręconą w różne strony. Tak mówiłem wam, widzowie, już na filmie i na streamie też pomykałem, że to jest człowiek wypaczony z życia. Wypaczony w tym sensie, że jest jakby odrzucony od innych ludzi, od znajomych, kolegów, koleżanek, z rodziny, przyjaciół. Jest taki samolubny, taki jakby no sam nie wie, co chce. I jest jakby taki, jak to się mówi, no, widzowie, kurde, to aż mi wyleciało z głowy. Jak to powiedzieć? Jest taką osobą, którą no wbija sobie do głowy, bo każdy jak wysłucha jego tego, to normalny człowiek by się stuknął w łeb i powiedział, no kurde, jakiś pierdolnięty ten człowiek jest. Coś ma z garem nie tak. Przez takiego człowieka to wariatkowo. Właśnie. Nie jest osobą nieobliczalną, niebezpieczną dla innych ludzi, otoczenia i dla siebie. To już to mówiłem to. Kiedyś się mówiło, że ma kukun, ma mi, mu... Tak. Tak się kiedyś mówiło, ale on po prostu jest osobą... Jak to powiedzieć wam, no kurde, no. No takiego człowieka to jest ciężko określić w ogóle.
Kurde no. No po prostu jest taką osobą, że no do siebie gada. Też to jest jakby to widzowie chorobą psychiczną. To jest choroba psychiczna. To są już stadium taki no no jest osobą, co stwierdził, że tak jak kiedyś rzucił kotom ogórki, stwierdził, że tak jak kiedyś rzucił <laughs> kotom ogórkę na podłogę i mu powiedział, że w przyszłości takie jest górą. Przez to <laughs> No to właśnie, to jest to, co ja przed chwilą mówiłem, że wbija sobie do głowy, no wbija sobie do głowy rzecz, którą no sobie jakby wyobraża sobie, w tym sensie, że to jest realne. Normalny człowiek, który jest normalny i nie ma tu jakichś takich odpałów psychicznych, depresji, tego, to normalny człowiek inaczej podchodzi do w ogóle tematów związane te. Wiadomo, od tego zacznę widzowie. Rambo już tyle lat jest z nami, jest już staruszkiem, bo ma swoje lata. To znaczy, że kolejne głosówki Azbest udostępnia. Tak, podobno udostępnia, ale ja powiem, ja do tego się nie będę jakby tego, bo to są tak przerobione, bo to słychać przeróbki pomiędzy tym wszystkim, że ja teraz jak tak się zastanawiam, no to jest taki cymbał, że widzicie, on się wścieka na to, że każdy jego zaczyna wyzywać. Nie to, że na wykopie z tagu Bonzo, na Discordzie, tam na film z humorkiem, to jeszcze tam gdzieś. No i po prostu ma odloty i będzie miał odloty. Bo to jest człowiek, który no nie ma ambicji, nie ma nic w życiu. Nic nie osiągnął, nie osiągnie. Jest ściewem ulicznym, menelem, alkoholikiem. Niedługo będzie bezdomny, no to wiecie, no to co takiego człowieka byście chcieli?
Ty, ty, ty.
A.
Ty, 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 ty.
Tak.
Ty, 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 ty. Ty, ty, ty.
Ty, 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 tutaj Bonzo i kobra tego typu właśnie. Lecimy sobie taka dziunia z kobry tego typu. Tutaj Bonzo idzie tu na licie tego typu.
Macie linka.
Zajebista jest imprezka u nas tutaj w klubie tego typu. Wow, to jest to, każdy nas rozpoznaje tego typu. Widzicie, jak tu fajnie jest, zajebiście tego typu. Właśnie tutaj jest Dziunia tego typu, kobra wasz.
Powiem wam, że jestem fuj zadowolony, że wam to spodobało się. Ten Junior. Ja nie wiedziałem, że to... Bo to za pierwszy raz nagram to. Ja myślałem, że będzie to jakby chujowo wejście. Bo pierwsze co, jak to odsłuchałem, to trochę tak zastanawiałem się nad tym, czy coś jest nie tak. Ale mówię, a dobra, nie będę żadnej poprawki robić ani nic. Mówię, a zostawię i wrzucę to na kanał wam. Sami to ocenicie. Miejsce na podwieszenie telewizora. Tego typu zaraz zobaczycie, co jak, widzowie. O, widzicie? To jest ta ściana, to będzie mocowany telewizor cały. Zobaczcie, musiałem pomalować, bo tutaj było biurko. To wszystko. I trochę tutaj, o tak, widzowie. Zaraz zobaczycie, jak będzie wyglądał telewizor z uchwytem. Już jest przymocowane tego, żeby zobaczyć, jak to wygląda. Zobaczcie, tak to będzie wyglądało. Teraz to świeże, widzowie, tego typu, no bo dopiero jest pomalowane tego typu. O, widzicie, łobaben, jak widzicie. O, i tu macie ten uchwyt cały. Cały ten uchwyt. Właśnie, jak widzicie, cały uchwyt jest tego typu. O, zobaczcie. Muszę poczekać, jak to wszystko wyschnie.
No i będę mocował. Widzowie, zobaczycie wkrótce efekty mojej pracy. Jak będzie to wyglądało, łobaben. Tak to wszystko musi wysnąć. Poprawki na pewno, bo już widzę poprawki do robienia. Tego typu i wkrótce zobaczycie. Tego typu. Jak to wygląda.
No.
Witam, witam! Jak widzicie, montujemy uchwyt, który wam tam pokazywałem. Widzowie, zobaczycie efekty po mojej pracy, jak to wygląda. Słuchajcie. Zobaczycie to wkrótce na moim kanale. Jeszcze muszę tutaj, widzowie. No, to są mury, nie jakieś tam, widzowie, jak się mówi, pustaki tego typu. Jak widzicie, że trzeba tutaj trochę, zaraz zobaczymy, jak to wygląda. To jest to wszystko. Wow. Pięknie, hasta la vista.
<laughs> Poczekaj, do kamerki dam ładnie. O, proszę, żebyście widzieli.
No.
O.
Tylko to wiadomo, że jeszcze będzie trzeba o, tylko tutaj wyregulować. No. W ogóle widzowie, powiem wam tak szczerze, że ściana jest krzywa, ale to wiecie, nic nie do tego.
O, nic na to się nie poradzi.
Zobaczycie wkrótce, jak już to będzie zamontowane i wkrótce się widzimy. No, widzimy się ponownie. Widzicie, widzowie, że jest już powieszony telewizor. Jak widzicie, wszystko ładnie to wygląda. Łobaben, jak widzicie.
O, tak to wygląda, widzowie, tego typu, jak widzicie, wszystko wykonane, zrobione, jak widzicie, w młodości.
Dziękuję łopatę za piątkę.
Poczekaj.
Przechodzić do przodu jest tyłu.
W młodości, zaraz ci powiem.
Zapraszam na mój kanał, zasubskrybuj kanał tego typu.
Wpisz sobie Tolek i banan.
Dziękuję jeszcze raz za piątkę tego typu.
To jest stary, bardzo stary film.
BBB.
Polski film młodzieżowy.
Azbet Belgia wpłacił 5 zł. Kobra, jak to jest być pedofilem?
No. No.
Jak można grzebać palcem własnemu dziecku w odbycie?
Dobra, dzięki za piątkę.
Czy Tiger mocno cię wyszarpał za włosy?
Dzięki za piątkę. <laughs> Dzięki, chociaż zarabiam.
Dziękuję łopatę za piątkę. Przechodzić do przodu jest tyłu. Zapraszam na mój kanał, zasubskrybuj kanał tego typu. Dziękuję jeszcze raz za piątkę tego typu. BBB.
Ono już ma takiego odbicia.
Kobra to pedofil wpłacił 5 zł. Dlaczego Kobra miała sprawę o molestowanie? Dlaczego Kobra miała sprawę o molestowanie? Dlaczego Kobra miała sprawę o molestowanie? Dlaczego Kobra miała sprawę o molestowanie?
Ale fajne donajcik.
Dlaczego Kobra miała sprawę o molestowanie?
<laughs> Dzięki za piątkę. Wow, następna piątka poleciała. Powiem ci, że wiesz, ona miała z tym sraniem bardzo kiepsko. Pamiętam do dziś, że Gośka musiała jakiś papier tego, żeby jej wyciągnąć to gówno. Bo ona miała problem z tym wystraniem się, pamiętam. Pamiętam do dziś to, że ona miała problem ze sraniem. I ona nieraz papier, czy wiesz, musiała palcem tam wyciągnąć nieraz to gówno, które nie chciało, wiesz, tego, takie jakby naciskanie właśnie tego, żeby to gówno wyszło. Czyli tu wychodzi na to, kurwa, że rodzina zastępcza tak wykręciła sprawę, że tego. Amelka też, ja nie wiem, ja ci powiem tak, Amelka nie pamięta, na pewno nie pamięta, tylko rodzina zastępcza coś napierdoliła. Bo ona była malutka jeszcze, jak miała problem ze sraniem. Uwierz mi, że ja przy tym byłem właśnie. Coś jej, kurde, nagadali, tego ona jest młoda, mała jeszcze, wiesz, tego i wiesz, łyknęła.
Właśnie o tym mówię, że Amelka miała problem ze sraniem, ta kupa nie chciała jej wychodzić, płakała nie wiem co i Gośka próbowała jej, wiesz, wyjmować jej tą kupę, a rodzina zastępcza ją nakręciła tego wszystkiego i widzisz, składa się do jednej całości. Bo też czytałem to pismo, ale mówię, kurwa, coś jest nie halo, mówię, no coś mi nie pasi. A przypuszczam, że rodzina zastępcza po prostu, kurwa, podpuściła Amelkę, inne rzeczy i tyle. Ja pierdyka, no i dlatego właśnie o to poszło całość. No dobra, to trzeba, wiesz, napisać pismo, spróbować, wiesz, to jakoś kombinację robić. No, to już klocki się poukładały.
Tą opcję, bo to niektórzy wyłączają sobie, albo mają wyłączone całkiem.
Dziękuję chłopakom za piątkę tego typu, kanał, zasubskrybuj kanał tego typu. Dziękuję jeszcze raz za piątkę tego typu.
Zaraz tego posłuchamy. Co tam?
Adolf Stalin wpłacił 5 zł. Tiger, czemu mając 10K subrów, masz tak mało widzów, tylko 15 i wyświetlenia twoich filmików to około 500? Dlaczego 30% twoich subskrybentów pochodzi z Wietnamu, skoro nagrywasz tylko w języku polskim?
Dzięki za piątkę. Chujowy ten donecik, można powiedzieć. Taki no... <laughs> Takie pytanie chujowe. Ale dzięki, chociaż zrobiłem. Dzięki. Wow. <laughs>
Wspominałem wczoraj na live'ie, przypominałem wam, że od wczoraj jest taka zasada, że robimy coś takiego, że jak się skończy ten cel, który jest, zostawiamy te pieniądze, robię pasek, nie pisząc na jaki cel, bo to nie ma sensu. Kto będzie tam wpłaci tam donata da, to da, kto nie da, to chuj mu w dupę, jak się mówi. Mi to jebie, jebie, jebie na to, jak się mówi. I z tych pieniędzy zebranych coraz więcej, więcej, to kupimy jeden zamachem biurko gamingowe, to jest raz, farbę do kuchni, Pędzle, wałek, grunt. Licząc tutaj z malowaniem, liczyć to będzie 135 zł kosztuje farba Deluxe odporna na wodę, czyli zmywalną. 135, 140, wahające w zależności w tym sklepie. Wystarczy 15 litrów. Spokojnie, spokojnie. Bo przeliczałem to, a zawsze jestem nauczony, zawsze muszę mieć w zapasie. Dlaczego tak robię? Z tego powodu, że po pomalowaniu, wyschnięciu farby wychodzą jeszcze poprawki, czyli naloty, które przyświty, naloty, zależy jak to mówi. I trzeba to lekko jeszcze podmalować. Ale jak to farba wyschnie, wchłonie. Tak, tutaj w pokoju robiliśmy, tu musiałem poczekać, a ta farba Deluxe, Dulux, nie Deluxe, tylko Dulux, faktycznie ona szybko wysycha. Ona bardzo szybko wysycha i powiem wam, że zajebiście wchłania i zajebiście się nakłada. Widzowie, nigdy jakby nie miałem do tego jakoś problemu pistoletem, czy wałkiem, czy szczotą, znaczy jak to się mówi, no tak się chciałem z głowy, pędzlem. Nigdy jakby to do tego nie miałem problemu, nakładało się, rozbijała się ta farba, rozciągała się pięknie i nie ma problemu. No ale liczysz tak granicę tego, to liczysz, przeliczając tak z tego wszystkiego, no to około liczysz 600, 650 zł granicy. Bo to no po 15 litrów to wystarczy, bo przeliczając na to wszystko, to jeszcze mi wystarczy na sufit na spokojnie, I na, jak będę w domu, takim przyświty. I jeszcze mi zostanie. To słuchajcie, to spokojnie tego. To jest właśnie sztuką myślenia, sztuką myślenia i analizacji. Jestem poinformowany ze wszystkim. Ze wszystkim. Co to?
A musiałem.
Pokaż.
No nie, takie...
Nie.
Co?
Nie, to nie ma figa z makiem.
O!
Nie ma.
Widzisz?
Nie ma figa z makiem. Nie ma.
Ławie.
Nie ma figa z makiem. Jem i tyle.
Ławie.
Aha.
Nie ma rozkładki. Nie ma rozkładki, podchodzę jeden.
Zobaczę.
Co sobie zrobiłeś?
No to cappuccino.
Kurka.
No to mogłeś mi powiedzieć. No to poczekaj, bo ja akurat...
Ja sobie na sekundę.
Dobra, bo ja na razie...
Brrr. No, drajca się zrobi. No, chwila jedna.
No to... Ja akurat... A, tutaj ten. No. Wlałem ten żel.
Dobrze, bo ja też robiłam tam. W toalecie.
Gdzie? No właśnie. Ten żel. Tutaj zrobiłem, bo tutaj jak się zmywa naczynia, to wszystkie brudy, nie brudy, to wszystko.
Słuchaj, mogę wszystko?
No tak, bo to końcówka.
No właśnie.
Tylko po prostu zostawiłem.
O, nawet Benek przyszedł, żeby był nagrywany. Ty, pa, do kamery stanął.
Benek, sio!
<laughs> Chociaż miło.
Sio, bo przecież ty mi zaraz zwalisz.
Widzowie będą mieli zainteresowanie zwierzakiem.
Tak, jeszcze nie Benek.
Tutaj.
Dobra, idź.
Idę.
Ja na razie tutaj.
Mogę pieprzyć.
Tak jak mówię, no widzę, ja jestem na wszystko przygotowany, na wszystko. Inni też są przygotowani, żeby nagrać, żeby mieć dowody przeciwko im. Wszystko jest to już ustalane. Wow.
I to jest kurwa rapowanie. Wow. Widzicie, ja tutaj lecę sobie, nie czytam z kartki ani nic, ja z pamięci to wszystko rymuję, ile wlezie. Zobaczcie, ja mogę wstać ile wlezie i pokazać, że ja lecę po całości, trzeba iść do przodu, nie do tyłu, tego typu. Właśnie tutaj Bonzo, legenda internetu, tyle lat jest na YouTubie, nie da się rozjebać mnie, fuj tego typu. Widzicie, ja tu śmigam, fuj tego typu, ja się zastanawiam, co z czym się je, wiem co ja tego typu, rozpierdalam fuj tego typu. To jest właśnie to, co zawsze tłumaczę, trzeba myśleć główką, nie dupą. Niektórzy myślą dupą i dlatego tak się kurwa dzieje, fuj tego typu. Trzeba iść, bo jebem na to. Właśnie tu Kobra też tutaj siedzi z nami i też tutaj sobie słucha moich rymów, fuj tego typu. Wy widzowie tego typu, idźcie za mną, come on, tego typu, właśnie to jest to, ja mówię, idźcie za mną, to idźcie, nie myślcie to, że ja jestem głupi, tego typu, nie znacie mnie fuj, znacie mnie tylko przez internet, w realnym życiu jestem inny, tego typu, to jest właśnie to, zawsze tłumaczę i zawsze tłumaczyłem i będę tłumaczyć, że pomiędzy internetem a realnym życiem są inne dwie bajki tego typu, to jest właśnie to, co zawsze tłumaczę, trzeba iść trochę zastanawiać się, w internecie można świrować, a w realnym życiu prywatnym trzeba podejść pozytywny, poważnie tego typu. Zobaczcie, tu lecę po całości, tu taki Bonzo, legenda internetu, wspina się w chuj, w górę tego typu przez tyle lat, ja pierdyka, ile lecę po całości tego typu, tu król internetu, legenda internetu, jak się mówi, jak wy to mówicie, widzicie, ja tu śmigam fuj, ile wlezie, tu Kobra też tu może z czasem później zarymować, ja będzie chciała, to nic nie wiadomo, co będzie dalej, tego typu, ja tyle lat jestem i ja już wiem, co z czym się je, niektórzy nie wiedzą co jak, o widzicie, jebem, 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 na to, jak się mówi, tutaj idzie freestyle po całości, tu beat leci w chuj tego typu, trzeba myśleć główką i dupą, ja tu sobie zastanawiam się, dzisiaj jest sobota, tego typu, mieliśmy iść do kina, ale daliśmy sobie siana, bo wiadomo jaka jest pogoda, tego typu, ja jestem jeszcze lekko przeziębiony, tego typu, nie chcę się rozchorować ponownie, tego typu, mimo to, że jestem na zwolnieniu, ale chcę się wyleczyć, fuj, dobrze, żeby mieć siłę rozpierdolić takich debilów, którzy tak faflunią się ile wlezie, tego typu. To jest właśnie to, co zawsze tłumaczę. Trzeba myśleć ile wlezie, o łobaben tego typu, trzeba iść do przodu, a z wujniem jest git majonez, jest zgoda pomiędzy nami, to jest to i trzeba Idź do przodu, nie do tyłu, nie pal ze sobą mostów, jak niektórzy palą w chuj tego typu. Taka jest prawda, widzowie, idziemy sobie dalej tego typu. Zapraszam do mnie na mój kanał taki Bonzo Short tego typu.